Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, pojawił mi się w Porsche Boxster pewien problem podczas uruchamiania samochodu. No, mianowicie po przekręceniu kluczyka w stacyjce wszystkie światełka się zapalają, wszystko jest ok, ale próbując uruchomić rozrusznik, auto, znaczy rozrusznik w ogóle nie kręci, a w sumie światełka też nie przygasają, czyli tak jakby tego poboru prądu zupełnie nie było. Skądinąd wiem, że poprzedni właściciel tuż przed sprzedażą wymieniał kostkę stacyjki, no ale widać, znaczy nie wiem, mam nadzieję, że jest to problem związany z kostką stacyjki. Ogólnie auto na zimno, nie wiem, zapala, ale potem często próby kilkadziesiąt razy nawet przekręcenia stacyjki powodują, że auto nie zapala, po czym ni z gruchy, ni z pietruchy znowu potrafi zapalić, więc <clears throat> spróbuję wymienić kostkę stacyjki, ale powiem Wam, że zagadnienie jest wyjątkowo upierdliwe. Najpierw pokażę Wam, ta kostka wygląda w ten sposób. Znajduje się pod deską rozdzielczą. Jest taka część. Ja kupiłem jakiś, nie wiem, niemieckiej produkcji maile. Mam nadzieję, że się zda. Jeżeli ktoś będzie potrzebował numeru OM 4A0905849B. No i tak, no oglądałem się różnych historii, tam zaglądałem pod spód i powiem Wam, że wymiana jest, kurczę, mega ciężka. Wczoraj próbowałem się za to zabrać, ale napociłem się dramatycznie. Natomiast dziś wypatrzyłem, że pomóc może zdjęcie lewego nawiewu i tu się powolutku do tego zabieram. Powiem Wam tak, właśnie zdjąłem, o proszę bardzo, włącznik świateł. Tu patent jest prosty bardzo z tym włącznikiem świateł. Spójrzcie, tu w dolnej części, jak wyciągniecie ten włącznik, jest taka mosiężna część. Po prostu podczas wyciągnięcia należy tą część wcisnąć do środka. Wtedy przesunie się tam w środku. O, musimy ten cycel, <laughs> nie wiem jak to nazwać, tą maleńką wystającą część u góry wcisnąć. Wtedy to, co mamy w środku, też się wciśnie i łatwo możemy wyciągnąć cały włącznik światła. Następnie ruszamy do boju z Torxem 20. Mamy trzy miejsca, które musimy odkręcić. Tutaj, tutaj i tutaj w środku O, proszę. I tutaj też. Także ja się za to zabieram i pewnie zaraz nagramy dalej. Słuchajcie, jeszcze jedna mała podpowiedź. Jak już to rozkręciłem, to tutaj mamy ten kanał, znaczy się tam był ten oto kanał dolotowy powietrza. W środku on jest przykręcony na tą jedną śrubkę. Słabo ostrość łapie, ale tam jest śrubka. I rzeczywiście powiem Wam, że gdybym nie wykręcił tego kanału, nie miałbym dostępu. Spójrzcie, tam taki fioletowy kolor. Nie miałbym dostępu do jednej z takich śrubek. Ona niestety już jest wkręcona, ale uwierzcie mi, że bez tego niezwykle trudno by było tam się dobrać od dołu. Jedną śrubkę odkręcamy od dołu, drugą od góry. Cały ten proces zajął mi gdzieś pół godziny. No muszę jeszcze to poskręcać teraz. Mam nadzieję, że mi się uda. Także taki pseudo tutorial. Pozdrawiam. Uporałem się z tym całym zamieszaniem. Skręciłem wszystko do kupy. Została mi ostatnia część. Połączenie do nawiewu. Wkładamy to od spodu. Musimy trochę ścisnąć. Tu gdzie jest ta harmonika i tu wkładamy w dwa otwory z jednej i z drugiej strony. I właściwie cała robota jest przy tym trochę zamieszania, ale do zrobienia.